Fakt, że Ziemia emituje promieniowanie elektromagnetyczne poprzez swoje pole magnetyczne, nie jest niczym nowym. Zwłaszcza jeśli śpisz twarzą w kierunku wschodnim lub zachodnim, te promienie Ziemi mogą zatrzymać twój rozwój duchowy i sprawić, że będziesz czuł się zmęczony przez cały czas. Teraz odkryto nową metodę ochrony przed tymi promieniami. Obejmuje ona metale, miedź i żelazo. Musisz umieścić je w określonej pozycji pod łóżkiem w nocy, co umożliwi im ochronę przed promieniami Ziemi. Cieszę się, że w końcu mogę opowiedzieć o tej sekretnej metodzie. Ale zacznijmy od początku. Być może słyszałeś, że Ziemia emituje promieniowanie elektromagnetyczne, zjawisko, które jest głęboko związane z jej polem magnetycznym. Nie jest to tajemnicą i wielu z nas słyszało, że promieniowanie Ziemi może mieć wpływ na nasze samopoczucie. Ale czy wiesz, że kierunek, w którym śpisz, odgrywa decydującą rolę? Jeśli twoje łóżko jest skierowane na wschód lub zachód, może to blokować twój rozwój duchowy i sprawiać, że będziesz zmęczony, wyczerpany i rozdrażniony. Brzmi niemal przerażająco, prawda? Prawdopodobnie myślisz teraz, co mogę zrobić, aby uchronić się przed tymi negatywnymi skutkami? Odpowiedź może cię zaskoczyć, ponieważ jest prostsza niż myślisz i znajduje się w dwóch popularnych metalach, miedź i żelazo. Tak, dobrze słyszałeś. To, co na początku brzmi jak stara mądrość ludowa, zostało teraz potwierdzone jako skuteczna metoda ochrony przed negatywnym wpływem promieniowania Ziemi. Sekret tkwi w sposobie, w jaki używasz tych metali. Umieszczasz je pod łóżkiem w bardzo specyficznym układzie, a one działają jak niewidzialna tarcza, blokując promienie Ziemi i chroniąc cię przed ich skutkami. Brzmi jak szaleństwo. Być może, ale wiele osób przysięga na tę technikę, a wyniki mówią same za siebie. Za kilka chwil wyjaśnię dokładnie, jak musisz umieścić metale. Wyobraź sobie następującą sytuację. Idziesz spać w nocy, czując się wyczerpany i wyczerpany. Ale gdy tylko umieścisz metale pod łóżkiem, budzisz się następnego ranka ze świeżością, której nie doświadczyłeś od dawna. Żadnych bólów głowy, żadnego ołowianego zmęczenia. Nagle czujesz się jaśniejszy, bardziej czujny i w jakiś sposób wyzwolony. Czy to naprawdę może być takie proste? Cóż, to jest dokładnie to doświadczenie, które zgłasza wiele osób. Nie uwierzysz, dopóki sam nie spróbujesz, ale pomysł, który za tym stoi, nie jest wcale nowy. Wykorzystanie miedzi i żelaza do ochrony przed negatywnymi energiami ma historyczne korzenie. Nawet w starożytnym Egipcie metale te były używane do tworzenia równowagi energetycznej i odpędzania negatywnych wpływów. Ale dopiero teraz, w czasach współczesnych, ta starożytna mądrość jest ponownie odkrywana i dostosowywana do naszych współczesnych potrzeb.
Sztuczka polega na umieszczeniu. Miedź i żelazo muszą być umieszczone w określonym układzie i orientacji pod łóżkiem, aby były w pełni skuteczne. To odbija i pochłania promienie Ziemi, zanim dotrą one do twojego ciała. Ale poczekaj, zanim pobiegniesz po miedź i żelazo, zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, co dokładnie sprawia, że te metale są tak wyjątkowe. Dlaczego akurat miedź i żelazo? To nie przypadek, że te dwa pierwiastki mają szczególne znaczenie w wielu kulturach. Miedź, metal od wieków kojarzony z uzdrawianiem i duchową czystością, ma zdolność do kierowania i równoważenia energii. Żelazo natomiast znane jest ze swoich właściwości uziemiających. Zapewnia stabilność, ochronę i pomaga odprowadzać zakłócające energię. Razem tworzą niewidzialną barierę przed negatywnymi wpływami promieni ziemskich, rodzaj energetycznej tarczy ochronnej, która zapewnia spokój i ciszę, których tak bardzo potrzebujesz w nocy. Ale jak w przypadku każdego sekretu, jest pewien haczyk. Nie wystarczy po prostu wrzucić tych metali pod łóżko i mieć nadzieję, że zadziałają. Kluczowe jest odpowiednie umiejscowienie. Mówi się, że metale muszą być umieszczone u wezgłowia i podnóża łóżka, aby równomiernie rozpraszać energię. Tylko wtedy mogą skutecznie blokować promienie Ziemi. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, istnieją specjalne rytuały, które pomogą ci wzmocnić ochronę, poprzez wyraźne ustawienie intencji i naenergetyzowanie metali. Ale nie martw się, nie musisz wzywać szamana, aby to zrobić. Wystarczą proste, jasne myśli i odpowiednia aplikacja. A teraz najbardziej ekscytująca część. Co jeśli spróbujesz i to rzeczywiście zadziała? Co jeśli nagle poczujesz, że twoje zmęczenie znika, twoje myśli stają się jaśniejsze i budzisz się rano pełen energii? Nauka może nadal debatować nad tym, jak dokładnie działają te zjawiska, ale referencje są imponujące. Ludzie zgłaszają głęboki, spokojny sen, nową lekkość w codziennym życiu, a nawet duchowe przełomy po zastosowaniu tej prostej metody. Jeśli chcesz zmaksymalizować ochronę przed promieniami Ziemi, kluczowe jest dokładne umieszczenie miedzi i żelaza pod łóżkiem. Zacznijmy od miedzianych monet. Jeśli umieścisz 10 miedzianych monet pod wezgłowiem łóżka, ważne jest, aby podzielić je na dwa równe stosy. Umieść 5 monet po lewej i 5 po prawej stronie pod głową, tak aby znajdowały się dokładnie 50 cm od krawędzi łóżka. Takie rozmieszczenie zapewnia, że miedziane monety optymalnie przechwytują promienie, nie skupiając ich zbytnio pod twoją głową. Przejdźmy teraz do śrub. Na każdą miedzianą monetę, którą umieścisz pod głową, musisz umieścić dwa razy więcej śrub pod stopami. Oznacza to, że jeśli u 10 miedzianych monet będziesz potrzebować 20 śrub u stóp łóżka. Jednakże śruby te nie mogą być po prostu rozrzucone dziko. Zamiast tego musisz umieścić je w dwóch symetrycznych okręgach. Pierwszy krąg składa się z 10 śrub i tworzy wewnętrzny krąg ochronny. Drugi, zewnętrzny okrąg również składa się z 10 śrub i jest umieszczony wokół wewnętrznego okręgu z zachowaniem pewnej odległości między nimi. Taki układ zapewnia, że promienie ziemskie są tłumione i równomiernie rozpraszane. Ale to nie wszystko. Śruby muszą być równomiernie rozmieszczone wzdłuż wyimaginowanej linii biegnącej od końca głowy do końca stopy. Umieść wszystkie 20 śrub wzdłuż tej linii, tak aby układały się w harmonijny wzór. Ważne jest, aby upewnić się, że nie ma zbyt wielu śrub w jednym miejscu. Jeśli śruby znajdują się zbyt blisko siebie, może się zdarzyć, że energia skumuluje się i pożądana ochrona nie zostanie osiągnięta. Równomierne rozmieszczenie zapewnia, że promienie ziemskie są skutecznie odbijane bez nakładania się energii. Miedź odgrywa inną rolę niż żelazo. Podczas gdy żelazo powinno być rozprowadzane na dużym obszarze pod stopą, ważne jest, aby pracować selektywnie z miedzią. Oznacza to, że umieszczasz miedziane monety specjalnie w obszarach, które są najbardziej narażone na działanie promieni ziemskich, a mianowicie pod głową i stopami. Szczególnie ważne jest, aby monety tworzyły małe, skoncentrowane stosy. Dzięki temu miedziane monety nie tylko chronią przed promieniami ziemi, ale także kierują je wokół twojego ciała. Ten specjalny układ miedzi i żelaza tworzy barierę ochronną, która utrzymuje promienie ziemi z dala od twojego ciała i zapewnia, że możesz spać spokojnie w nocy bez negatywnego wpływu tych promieni. Dzięki odpowiedniej ilości miedzi i żelaza oraz ich optymalnemu rozmieszczeniu pod łóżkiem, możesz zbudować skuteczną ochronę, która utrzyma w równowadze zarówno twoje ciało, jak i umysł. Teraz już wiesz, że miedź i żelazo odgrywają kluczową rolę, jeśli chodzi o ochronę przed negatywnymi skutkami promieniowania ziemskiego. Być może zastanawiasz się teraz, gdzie możesz zdobyć te metale i czego dokładnie potrzebujesz. W rzeczywistości jest to znacznie prostsze, niż mogłoby się wydawać. Te dwa metale są wszędzie wokół nas. Miedź, która znajduje się w wielu przedmiotach codziennego użytku, takich jak monety, i żelazo, które często znajduje się w Twoim gospodarstwie domowym w postaci narzędzi, śrub, a nawet starych żelaznych patelni. Ale jak dokładnie ich używać, aby zapewnić najlepszą możliwą ochronę? Wyjaśnię Ci to teraz. Miedź i żelazo, te dwa niepozorne elementy, możesz po prostu umieścić w małych kawałkach pod łóżkiem. Nie musisz kupować żadnego skomplikowanego sprzętu, ani dokonywać żadnych kosztownych inwestycji. Wystarczy kilka starych miedzianych rur ze sklepu dla majsterkowiczów lub nawet miedziane przewody, które mogą pozostać z projektu majsterkowania. Możesz także użyć przedmiotów codziennego użytku jako żelazka, starego kawałka żelaza, narzędzia, które nie jest już potrzebne, a nawet zestawu żelaznych nakrętek. Ale jak dokładnie umieścisz je pod łóżkiem?
To proste. Umieść miedź u wezgłowia łóżka, a żelazko u jego podnóża. W ten sposób możesz osiągnąć optymalny efekt ochronny, ponieważ takie ułożenie odchyla i rozbija promienie ziemskie, zanim będą one mogły wpłynąć na twoje ciało. Być może zadajesz sobie teraz pytanie, czy promienie ziemskie są dla mnie w ogóle problemem? To słuszne pytanie. Nie każdy odczuwa skutki promieniowania ziemskiego natychmiast lub w ten sam sposób. Dla niektórych osób wydają się one ledwo zauważalne, podczas gdy inni mogą bardzo cierpieć. Zależy to od różnych czynników, indywidualnej wrażliwości, środowiska, w którym żyjesz, a nawet tego, jak uważny jesteś na subtelne sygnały swojego ciała. Niemniej jednak wiele osób zgłasza niewyjaśnione zmęczenie, zaburzenia snu lub dyskomfort, z których zdali sobie sprawę dopiero po natknięciu się na kwestię promieniowania Ziemi. Może być więc trudno stwierdzić, czy promieniowanie ziemskie rzeczywiście stanowi dla ciebie problem, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Istnieją jednak sposoby, aby dowiedzieć się, czy mają one wpływ na twoje samopoczucie. I właśnie temu przyjrzymy się w następnym rozdziale. Nie jest tak, że promienie Ziemi są znane tylko w kręgach duchowych. W ostatnich latach nauka coraz bardziej skupia się na tym zjawisku. Interesujące jest to, że tradycyjne metody duchowe, takie jak wróżenie z fusów lub używanie różdżek, są obecnie w pewnym stopniu potwierdzane przez nowoczesne techniki pomiarowe. Może się więc okazać, że te niewidzialne energie są prawdziwe i można je zmierzyć. Zanim jednak przejdziemy do nowoczesnych metod pomiarowych, przyjrzyjmy się, w jaki sposób możesz samodzielnie wykryć promienie Ziemi w swoim otoczeniu za pomocą prostych narzędzi, które są dla ciebie natychmiast dostępne. Wahadła i różdżki to dwa starożytne narzędzia, które mogą pomóc ci wykryć promienie Ziemi. Być może widziałeś kogoś idącego przez pole z różdżką radiestezyjną i nagle zatrzymującego się w określonym punkcie, ponieważ różdżka wibrowała lub poruszała się. To nie jest hokus pokus, to intuicyjny sposób na nawiązanie kontaktu z energią Ziemi. Oczywiście rozwinięcie odpowiedniej wrażliwości wymaga trochę praktyki, ale z czasem nauczysz się wyczuwać te sygnały. Zanim przejdziemy do następnego rozdziału, zatrzymajmy się na chwilę. Prawdopodobnie przez cały czas zadawałeś sobie pytanie, jak dokładnie umieścić miedź i żelazo? Gdzie umieścić je pod łóżkiem i ile tak naprawdę ich potrzebuję? I właśnie tutaj robi się naprawdę ekscytująco, ponieważ dokładne rozmieszczenie tych metali ma kluczowe znaczenie. Nie chodzi tylko o to, by wrzucić kawałek miedzi i kawałek żelaza pod łóżko i mieć nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Nie. Istnieje specjalna metoda oparta na magnetycznych i elektrycznych właściwościach tych metali. Zaraz powiem Ci, jak idealnie umieścić miedź i żelazo, w jakiej kolejności, ile pod wezgłowiem, a ile pod podnóżkiem. Ale zanim do tego dojdziemy, jest jeszcze jedna istotna rzecz, którą musisz zrozumieć. Jak dokładnie miedź i żelazo działają, aby chronić Cię przed promieniami Ziemi.
To prowadzi nas prosto do naszego następnego rozdziału, który zawiera więcej szczegółów i wyjaśnia, dlaczego te metale są tak potężne w ochronie przed promieniami Ziemi. Miedź i żelazo, dwa proste, codzienne metale, które mają wielowiekowe znaczenie duchowe i są również potężnymi narzędziami w walce z negatywnymi wpływami promieniowania ziemskiego. Ale co czyni je tak wyjątkowymi? Dlaczego te dwa metale w szczególności mają zdolność do ochrony nas przed niewidzialnymi siłami, które powstają z Ziemi? Odpowiedź leży w ich fizycznej i duchowej naturze, a za chwilę zagłębimy się w ich ferromagnetyczne właściwości. Ale zanim to zrobimy, zatrzymam Cię jeszcze na chwilę, ponieważ obiecuję, że dokładne instrukcje dotyczące umieszczania miedzi i żelaza już wkrótce. Miedź i żelazo to nie tylko zwykłe materiały. Są one znane jako duchowi obrońcy od tysięcy lat. Wiele kultur używało ich do ochrony przed negatywnymi energiami, czy to przed złymi duchami, niekorzystnymi wibracjami, czy też, jak wiemy dzisiaj, przed promieniami Ziemi. Metale te działają jak naturalne bariery. Wyobraź sobie, że masz wokół siebie niewidzialną warstwę ochronną, która pochłania wszystkie szkodliwe energie i kieruje je z dala od twojego ciała. Dokładnie to dzieje się, gdy prawidłowo umieścisz miedź i żelazo pod łóżkiem. Ekranowanie działa nie tylko na poziomie mistycznym, ale także w bardzo praktyczny sposób. Oba metale mają właściwości ferromagnetyczne. Oznacza to, że są w stanie wpływać na pola magnetyczne, a w niektórych przypadkach nawet je absorbować. W szczególności żelazo może działać jak tarcza, przechwytując i odchylając fale magnetyczne, zanim dotrą one do twojego ciała. Miedź, z drugiej strony, działa poprzez swoją wysoką przewodność, pochłaniając i rozpraszając fale elektromagnetyczne. Kiedy te dwa metale są połączone w odpowiednim układzie, powstaje rodzaj energetycznej ściany, która chroni przed promieniami Ziemi. Ale czekaj, pewnie teraz chcesz wiedzieć, ile miedzi potrzebuję pod głową, a ile żelaza u stóp. Czy powinienem użyć monet czy śrub? I jak je umieścić? Na krzyż czy obok siebie? Te odpowiedzi są tuż za rogiem, ale najpierw przyjrzyjmy się szczegółom, dlaczego dokładnie te metale są tak potężne i jak działają. Miedź ma głębokie znaczenie duchowe. Często kojarzona jest z uzdrawianiem i rozwojem duchowym. W wielu starożytnych kulturach była uważana za metal, który wzmacniał przepływ pozytywnych energii i odprowadzał negatywne wibracje. Z drugiej strony żelazo oznacza uziemienie i siłę. Zapewnia, że pozostajesz stabilny, że twoje energie się nie mieszają i w potężny sposób chroni przed negatywnymi promieniami Ziemi. Teraz wiem, że nie możesz się doczekać, aby dowiedzieć się, jak zastosować to wszystko w praktyce. Obiecuję ci, w następnej sekcji dowiesz się dokładnie, jak idealnie ułożyć miedź i żelazo pod łóżkiem, krok po kroku. Ale pamiętaj, duchowe znaczenie tych metali jest tak samo ważne jak ich właściwości fizyczne.
Działają one na obu poziomach: fizycznej ochrony przed promieniami Ziemi i energetycznej ochrony Twojego ducha i duszy. Cieszę się, że do tej pory uczestniczyłeś w tej podróży z nami. Jeśli ten film poruszył Twoje serce lub przyniósł Ci nowe spostrzeżenia, byłoby wspaniale, gdybyś naprawdę nas wspierał. Możesz zostać członkiem kanału. Możesz to łatwo zrobić za pomocą linku w opisie pod tym filmem. Wtedy będziesz mógł zobaczyć wszystkie nowe filmy, zanim zostaną one upublicznione dla wszystkich innych. Jeśli zdecydujesz się to zrobić, dziękujemy. W końcu wszyscy jesteśmy tutaj, aby wspólnie się rozwijać i uczyć, a Twoje wsparcie jest światłem, które oświetla naszą ścieżkę. Czasami miedź i żelazo nie wystarczą, aby w pełni ochronić Cię przed negatywnymi skutkami promieniowania Ziemi, zwłaszcza w regionach, w których promieniowanie jest szczególnie silne lub w porach roku, w których skutki te są bardziej intensywne. W takich przypadkach pomocne może być skorzystanie z dodatkowych metod ochrony. Jedną z nich jest stosowanie kryształów. Kryształy zawsze miały duże znaczenie w świecie duchowym i są cenione za ich działanie ochronne i harmonizujące. W szczególności czarny termelin i ametyst są znane z tego, że odpędzają negatywne energie i tworzą równowagę energetyczną. Czarny termelin, potężny kamień ochronny, pochłania promienie Ziemi i działa jak energetyczny odkurzacz. Przyciąga negatywne wibracje i neutralizuje je, zanim będą mogły wpłynąć na Twoje ciało lub przestrzeń życiową. Ametyst, z drugiej strony, jest znany z tego, że promuje duchową klarowność i przynosi wewnętrzny spokój. W połączeniu z metalami, takimi jak miedź i żelazo, moc tych kryształów może zbudować wokół Ciebie dodatkową powłokę ochronną. Oprócz kryształów, rośliny również odgrywają ważną rolę, jeśli chodzi o promowanie równowagi energetycznej w Twojej przestrzeni życiowej. Rośliny takie jak łuk konopny lub smocze drzewo są znane z tego, że pochłaniają negatywne energie i jednocześnie poprawiają klimat w pomieszczeniu. Działają jak naturalne filtry, które oczyszczają i harmonizują atmosferę. Konopie siewne, znane również jako język teściowej, mają zdolność filtrowania zanieczyszczeń z powietrza, a jednocześnie działają uspokajająco na pomieszczenie. Smocze drzewo jest kolejnym potężnym sprzymierzeńcem w walce z negatywnymi energiami. Rośliny te, w połączeniu z odpowiednimi metalami i kryształami, mogą stworzyć stabilną przestrzeń ochronną, w której możesz czuć się bezpiecznie. Innym zjawiskiem, które często wiąże się z promieniowaniem Ziemi, są żyły wodne. Żyły wodne, które biegną głęboko pod ziemią, mogą wzmocnić efekt promieniowania Ziemi, a tym samym przebić się przez ochronę, którą tworzysz za pomocą metali lub kryształów. Ale nawet tutaj istnieją proste metody, aby zneutralizować ten efekt. Prosta fontanna w ogrodzie lub nawet szklanka wody umieszczona strategicznie w pokoju może pomóc zneutralizować promieniowanie.
Woda ma szczególną zdolność do przewodzenia i wyrównywania energii, a zatem może stanowić naturalną barierę przed wzmacniającym działaniem promieniowania Ziemi. Oprócz tych wszystkich fizycznych metod ochrony, istnieją również praktyki duchowe, które mogą pomóc w ochronie przed negatywnym wpływem promieniowania Ziemi. Rytualne oczyszczanie, takie jak palenie kadzidła z szałwią, to starożytna tradycja mająca na celu pozbycie się negatywnych energii z pomieszczeń. Palenie kadzideł tworzy czystą, oczyszczoną atmosferę i pomaga przywrócić równowagę energetyczną. Regularne ćwiczenia uziemiające, takie jak chodzenie boso po naturalnej ziemi lub medytacje, które wzmacniają Twoje połączenie z ziemią, mogą również pomóc chronić Cię przed szkodliwymi wpływami. Dzięki tym praktykom wzmacniasz własną odporność energetyczną i tworzysz wewnętrzną równowagę, która czyni Cię mniej podatnym na negatywne promieniowanie Ziemi. Wszystkie te metody mają jedną wspólną cechę. Promują ponowne połączenie z Ziemią i pomagają stworzyć harmonijną równowagę między ludźmi a naturą. Łączenie się z Ziemią jest fundamentalną częścią naszego dobrego samopoczucia. Regularnie spędzając czas na łonie natury, chodząc boso po ziemi i skupiając się na energii Ziemi w medytacji, zapewniasz, że Twoje pole energetyczne pozostaje silne i odporne. Praktyki te nie tylko pomagają Ci lepiej zarządzać promieniami Ziemi, ale także wzmacniają Twoją wewnętrzną równowagę i zdrowie duchowe. Miedź, żelazo i kryształy bez wątpienia stanowią doskonałą ochronę przed negatywnym wpływem promieni Ziemi. Ich działanie jest silne i natychmiast zauważalne. Jednak pomimo tych skutecznych środków, nie są one idealnym ani długoterminowym rozwiązaniem. Te metale i kryształy mogą Cię chronić i przynosić namacalną ulgę, ale aby naprawdę żyć w harmonii z energiami Ziemi na dłuższą metę, potrzebujesz czegoś więcej. Ważne jest, aby włączyć do swojego codziennego życia zachowania, które pomogą Ci znaleźć trwałą równowagę. Metoda miedzi i żelaza jest potężnym fundamentem, który oczywiście powinieneś nadal stosować. Istnieją jednak inne aspekty, które możesz wziąć pod uwagę, aby chronić się holistycznie i długoterminowo. Pierwszym krokiem w kierunku trwałej ochrony jest utrzymanie Twojej przestrzeni życiowej w energetycznej czystości. Długoterminowa ochrona przed promieniowaniem ziemskim wymaga regularnej uwagi. Pomieszczenia mogą przechowywać pola zakłócające, czy to z urządzeń elektronicznych, czy z przepływu energii osób, które w nich przebywają. Dlatego ważne jest, aby regularnie przeprowadzać oczyszczanie energetyczne, aby energia w pomieszczeniu była świeża i czysta. Jedną z metod jest kadzidło z szałwią lub innymi ziołami oczyszczającymi, ale zwykłe wietrzenie i umieszczanie roślin pochłaniających negatywne energie, takich jak konopie, może również zdziałać cuda. Dzięki temu Twój pokój zawsze pozostanie w równowadze. Kolejnym ważnym aspektem jest ostrożne korzystanie z nowoczesnych urządzeń.
Urządzenia elektroniczne, zwłaszcza routery Wi-Fi, telewizory i smartfony, mogą znacznie zwiększyć efekt promieniowania Ziemi. Urządzenia te emitują własne pola elektromagnetyczne, które mogą mieć negatywny wpływ na Twoje pole energetyczne. Bardziej świadome podejście do technologii, takie jak wyłączanie urządzeń na noc lub tworzenie stref wolnych od promieniowania w domu, może mieć duże znaczenie. W ten sposób możesz ustabilizować swoje pole energetyczne i jeszcze bardziej zminimalizować wpływ promieniowania ziemskiego. Twoje środki ochronne również wymagają uwagi i troski. Metale takie jak miedź i żelazo, które umieszczasz pod łóżkiem jako urządzenia ochronne, powinny być regularnie odnawiane i czyszczone, aby zachować ich pełny efekt. Z biegiem czasu w materiałach tych gromadzą się pozostałości energetyczne, które mogą zmniejszać ich skuteczność. Regularne czyszczenie lub wymiana metali zapewnia, że ochrona pozostaje stała. To samo dotyczy kryształów. Pochłaniają one i przechowują energię i od czasu do czasu wymagają energetycznego oczyszczenia. Możesz oczyścić je pod bieżącą wodą lub umieścić na słońcu, aby naładować je pozytywną energią. Oprócz praktycznych środków, duchowe uziemienie jest również bardzo ważne w codziennym życiu. Uziemienie jest istotną częścią utrzymywania Twojego pola energetycznego w stałej równowadze. Poprzez świadome rytuały uziemienia, takie jak chodzenie boso w naturze lub proste medytacje, możesz wielokrotnie łączyć się z energiami Ziemi, a tym samym wzmacniać swoją wewnętrzną równowagę. To uziemienie pomaga Ci uzbroić się przed wpływami zewnętrznymi, takimi jak promieniowanie Ziemi, a jednocześnie zbudować silny fundament dla Twojej psychicznej i fizycznej ochrony. Ostatecznie chodzi o znalezienie życiowej harmonii z energią Ziemi. Ziemia jest niewyczerpanym źródłem energii i mądrości, a ci, którzy nauczyli się chronić przed promieniami Ziemi, z czasem doświadczą głębszego duchowego wglądu i bardziej harmonijnego życia. Będąc uważnym na swoje otoczenie, dbając o środki ochronne i jednocześnie wzmacniając własne połączenie z Ziemią, nie tylko będziesz chroniony przed promieniami Ziemi, ale także będziesz prowadzić życie w równowadze i wewnętrznej harmonii. Twoja droga do energetycznej wolności i harmonii zaczyna się właśnie tutaj. Podsumujmy najważniejsze kroki, które będą Ci towarzyszyć w tej podróży. Po pierwsze, chodzi o rozwinięcie świadomości istnienia promieniowania ziemskiego i zrozumienie, w jaki sposób może ono wpływać na Twoje samopoczucie. Pierwszym krokiem we właściwym kierunku jest stosowanie środków ochronnych, takich jak miedź i żelazo, aby chronić się przed tymi niewidzialnymi siłami. Ale to dopiero początek. Alternatywne metody, takie jak kryształy, oczyszczanie energetyczne i uważność na otoczenie, pomogą Ci wzmocnić i utrzymać ochronę w dłuższej perspektywie. Ale wszystko zaczyna się od Ciebie. Chodzi o to, abyś wziął odpowiedzialność za swoje własne zdrowie energetyczne. Nikt nie może tego zrobić za Ciebie.
Tylko ty możesz poczuć, co działa dla ciebie i sam zdecydować, jakie kroki chcesz podjąć w następnej kolejności. Ta podróż jest zaproszeniem do wypróbowania różnych metod i odkrycia, co działa najlepiej dla ciebie. Może zaczniesz od umieszczenia miedzi i żelaza pod łóżkiem, może poczujesz, że chodzenie boso po ziemi jest dla ciebie dobre lub że kryształy dają ci głębsze poczucie bezpieczeństwa. Nie ma złej ścieżki, jest tylko ta, która prowadzi cię w kierunku dobrego samopoczucia. Ale podróż nie kończy się na ochronie przed promieniami ziemi. Jest to duchowa podróż, która daje ci głębszy dostęp do własnej energii i do ziemi. Gdy nauczysz się pracować z siłami ziemi, doświadczysz nie tylko zmian fizycznych, ale także duchowych. Będziesz w stanie zharmonizować się ze sobą na głębszym poziomie, wzmocnić swoją wewnętrzną równowagę i zbudować harmonijną relację z otaczającymi cię energiami. Na końcu tej podróży znajduje się ostateczny cel – harmonia z Ziemią. Kiedy nauczysz się rozumieć i wykorzystywać energię Ziemi, odnajdziesz stan wewnętrznego spokoju i duchowej wolności. Ziemia nie jest naszym wrogiem, jest naszym nauczycielem, a kiedy się z nią połączysz, poprowadzi cię w sposób głębszy, niż kiedykolwiek mógłbyś sobie wyobrazić. Teraz do ciebie należy kontynuowanie tej ścieżki. Dziel się swoimi doświadczeniami z innymi, eksperymentuj z przedstawionymi metodami i pozwól, by poprowadziła cię twoja własna intuicja. Ta podróż nie ma końca i doprowadzi cię do coraz głębszych poziomów zrozumienia i harmonii. Poświęć czas, którego potrzebujesz i bądź otwarty na to, czego nauczysz się po drodze.